Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação.
Z okazji wieczoru poświęconemu Brazylii przeprowadziliśmy wywiad ze studentką Wyższej Szkoły Gospodarki Marceliną Jaworską, która ostatnie wakacje spędziła właśnie tam, jako wolontariuszka i chciała się z nami podzielić swoimi wrażeniami.
Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão.
Mhm.
E, pracowałam w trzech ośrodkach. E, trzech, tak, zgadza się. E, jeden to był ośrodek z ludźmi umierającymi, czyli już taki, w takim bardzo, bardzo ciężkim stanie. Um, drugi to był z dziećmi, a trzeci to był z narkomanami i z um, bezdomnymi. No to w tym z, um, z umierającymi to um, głównie takie, ja nie, nie, nie pracowałam tam jako pielęgniarka, także nie, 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 nie sprzątałam ich pieluch i tak dalej, ale powiedzmy ja pomagałam w tym wszystkim, e, pracowałam z fizjoterapeutą i pomagałam mu właśnie w, w wykonywaniu ćwiczeń i tak dalej.
Mhm.
No i takie proste czynności, czyli, czyli tylko na, na przykład, nie wiem, przyniesienie poduszki i tak dalej i jakby też, też jak, jako taki um, psycholog, bo ja rozmawiałam bardzo dużo z tymi ludźmi, bo wiadomo, każdy z nich, e, tych ludzi um, nikt tam nie odwiedzał, bo to większość z tych ludzi to byli ludzie bardzo, bardzo biedni. Um, no i dla nich każda, każda dusza, która tam przychodzi, to dla nich była to wielka atrakcja, także um, to było to. No z dziećmi to wiadomo, to opieka przede wszystkim nad dziećmi, bo to były, były dzieci, e, nie wiem, od um, noworodka e, trzytygodniowego do, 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 nie wiem, do chyba tam naj, najstarszy był siedemnaście osiemnaście lat jakoś tak. A z narkomanami to zajmowałam się takie, takie rzeczy jak na przykład nakładanie, um, sprzątanie w ogóle w całym ośrodku, czy też nakładanie jedzenia, przygotowywanie. Mm, kraj jest naprawdę, um, jeżeli chodzi o walory środowiskowe, to jest po prostu cudowny. Um, te wszystkie busze i tak dalej, um, no to jest nie, nie do opisania, bo to jest e, wszystko w jednym miejscu. Um, ja byłam tam w zimę, w zimę ich zimę, e, to znaczy mniej więcej tam e, pogoda się wahała od, e, nie wiem, od pięciu, siedmiu do najcieplej, to jak byłam, to było trzydzieści stopni w zimę. Miasta są e, biedne, jest bardzo, jest e, bardzo duża różnica pomiędzy, nie, nie ma klasy średniej, zacznijmy od tego, jest, są albo strasznie bogaci ludzie, to co, to co ja tam widziałam, to jest po prostu no szok.
Albo biedni.
Ja, nie, ja myślałam, że takie rzeczy istnieją tylko w telewizji, ale takie rzeczy naprawdę istnieją, te, te wszystkie bogacze z tymi, z tymi haciendami i tak dalej, to, to wszystko istnieje naprawdę i to są ludzie, powiedzmy w naszym wieku, którzy są właścicielami takich, takich rzeczy po, po rodzicach i tak dalej. Um, no a, a z drugiej strony to, to ta taka straszna bieda, ale Brazylia jako kraj jest w czołówce e, krajów, które ewoluują w, W, rozwijają się, jeżeli chodzi o ekonomię.
Rozwijają się po prostu.
Brazylijczycy są bardzo, bardzo, bardzo otwarci. Także w, praktycznie w, już w pierwszym tygodniu ja już miałam tam przyjaciół, najlepszych przyjaciół. E, bardzo łatwo jest e, zawierać kontakty, mimo tego, że na początku mój portugalski był, był bardzo, bardzo słaby, no prawie nie było tego portugalskiego, zacznijmy od tego. E, to ludzie mówią, niezależnie od tego, czy ty ich rozumiesz, czy nie. Oni gadają, gadają, gadają. Są naprawdę bardzo, bardzo przyjaźni, bardzo i co mnie też jedna taka rzecz, em, która mnie em, również zdziwiła, to na przykład e, to, że e, nie wstydzą się em, na gości w ogóle.
To jest normalne.
E, I na przykład, no nie wiem, ta, taka rzecz po prostu, moja koleżanka, którą tak naprawdę spo-, z-, znałam przez e, tydzień, w ogóle nie wstydziła się, nie wiem, chodzić przy mnie nago i tak dalej. To nawet nie chodzi o to, bo to jest taki jeden przykład, ale są bardzo, bardzo otwarci, jeżeli o to chodzi. Em, zaczęłam in-, inaczej patrzeć na, e, przede wszystkim nie na Brazylię, ale na Polskę, bo zawsze, znaczy wcześniej sobie zawsze myślałam, że Polska jest w ogóle takim krajem, em, gdzie no, nie mam za dużo możliwości, ale mieszkając w Brazylii, e, i później, e, później też byłam w Słowenii, stwierdziłam, że, że Polska jako kraj praktycznie, który jest, em, gdzie komunizm się skończył około dwadzieścia lat temu, e, bardzo, bardzo, bardzo dużo osiągnęliśmy. Imprezy, jeżeli chodzi o takie dla, dla, dla ludu, dla zwykłych ludzi, em, no to jest głównie, e, muzyka, która się nazywa Brazilian Funk, to jest, e, <laughs> taki s-, specyficzny rodzaj tańca, specyficzny rodzaj muzyki, bardzo, bardzo rytmiczne.
Mhm.
Em, tańce są, generalnie mówiąc, to wygląda jak seks na, <laughs> na, e, na parkiecie, naprawdę, w taki sposób oni tańczą.
Na parkiecie.
A jeżeli chodzi o... Miałam też możliwość, poznałam, e, dziewczynę, która jest promotorką właśnie klubów takich bardzo drogich, e, w São Paulo. Em, no i tam za wejście, za wejście dziewczyna nie płaci nic, mężczyzna płaci około, za jedno wejście, na jedną noc, chyba sto dwadzieścia euro czy coś takiego.
Mhm. sześćset złotych.
To, także nawet na Ibizie w Paszy się płaci sześćdziesiąt euro tylko, <laughs> także sobie wyobraźcie.
Nie ma porównania.
Ja chciałabym zaprosić wszystkich na, e, Juwenalia w Bydgoszczy. Oh yes.
Hoje é um dia de sol, alegria é de xodó, meu dever de verão.